Witam. Ja już jestem po karmieniu bydlaków. Dojadają resztki. No i dzisiaj będziemy przykrywać pryzmę, ale wpadłem na taki pomysł, że jednak zaryzykuję i będę jeździł po wywar. Wywarem to zaleję zamiast wodą. Mam Mausera z melasą. Tylko wszystko zależy od tego, czy Eltek odpali. Bo ostatnio próbowałem, to rozrusznik stanął w miejscu i kręcił cały czas, mimo że kluczyk odbił, nie? A rozrusznik dalej kręcił, coś go tam zacięło. Ale było trochę ciepło, może on odbił. Spróbuję go na zaciąg ewentualnie. Jakby poszedł, to będę lał przed wyjazdem z 50-100 litrów melasy do beczki. Dopiero pojadę po wywar, tam gorący wywar naleję, to się ładnie rozmiesza i na pryzmę. I będzie taki, bo w wywarze brakuje energii, a energia jest potrzebna właśnie słód do zakiszania dobrego. Czyli to by rozwiązało sprawę na pewno. Raczej na pewno. No. Nigdy nie jest 100% pewny, że to się nie zepsuje, ale zaryzykuję. No i mam jeszcze takie bakterie do zakiszania, to też bym dodawał już na wierzch i to wszystko przykrył wysłodkami. Folia dzisiaj powinno być zakończone. Tutaj wężyk już puszczony, wiecie co się tam dzieje. Tak więc zobaczymy. Na razie będę jechał po sieczkarnię za chwilę. Będę wracał sieczkarnią na gospodarstwo. Będziemy odpalać go na zaciąg. Na razie muszę go wyciągnąć na beton. Kurde. Akurat w tym miejscu. Akurat kurwa w tym miejscu, no. Kurwa.
Chyba ręczny trzyma, co?
Ma.
Eddie Farmer, zobacz! Wykonałem challenge. Teraz zamiana, ty do Władka.
Na tej trójce to...
Na tej trójce, no. Czekaj, bo tu kurwa długie się włączyły. Świecę mu podgrzeję. A gdzie on tutaj ma jakiś bieg? No tak, tak. Tak chyba. A się kurczę najechał. Dobra, uruchomiony. Lecimy po pierwszy wywar. Leci z kukurydzy, tak więc jest ekstra super git. Lecimy po pierwszą beczkę, jestem już tutaj przed Milanowem. I tak mi przyszło na myśl, czy może ktoś mógłby podrzucić mi jakiś namiar tutaj z okolic Parczewa, Na kombajn do kukurydzy. Chciałem 4 hektary, resztę co zostało wykosić na ziarno. To co już mi się udało zebrać, to mi wystarczy. Resztę bym chciał 4 hektary skosić na ziarno. Tutaj Brzeźnica, Nadzieja, Siemień i Wierzbówka byłaby do skoszenia. Jak ktoś jest tutaj z okolic z kombajnem, dajcie mi znać. Będę teraz dolewał do wywaru, dopiero przyjechałem <clears throat> w melasę, ale następnym razem teraz jak będę wyjeżdżał, to najpierw wleję, żeby to się już po drodze wymieszało. Pierwszym razem nie lałem, bo nie wiedziałem, czy wywar jest, ile jest, ile mi dadzą i w ogóle, nie? Ale wiem, że mogę jeździć, tak więc będę lał po kolei. Trochę się porozlewało, ale zapierdzielam jak jebnięty. Nie ma czasu, bo tych beczek trochę trzeba. Chociaż 10 tysięcy litrów tam wylać. Tak bambra nie ma jeszcze, bo on będzie chyba musiał mi łyżką lać. Dlatego, że ponieważ ja się nie wpierdzielę na pryzmę LT-kiem. On by może i wjechał, ale tył jest bardzo wysunięty a pryzma idzie pod górę i zapierdzielę zderzakiem w pryzmę. Ale spróbować będę mógł. No. No, dostała temperatury, aż cieknie jak woda. Dużo się tutaj nie zmieści, jeszcze ze dwa wiadra. Tak wygląda pryzma w dzień. Nie wjadę LT-kiem jednak. Tak jak mówiłem, za niski ma tył, a pryzma za dużo podchodzi pod górę. W cholerę ziarna jest. Ładnie to wygląda, tylko sucho. No. Rura już zbutwiała. Trzeba założyć tą. Ta znowu krótka. Zobaczymy. Plan jest taki.
Jadę do końca i rozlewam.
Genau. Tylko że mamy beczkę 2000 litrów. Tu masz gdzieś ile? 600? Nie. Nie.
Co ty tu ze 300 wlałeś? To jest już maks.
No. No to wylejemy ile pójdzie, trochę ujeździsz kołami i od razu wysłodki na to, nie? I będziemy się cofać, a ja będę zapierdalał po wywar w ten czas.
No tak, dobra.
Bo to schodzi z półtorej godziny teraz, bo tam wolno leci. Jak już wylejesz, to jeszcze trzeba będzie trochę przyjechać to.
To pierdzie...
Czyli tak, na końcu sobie tutaj będę wylewał.
Tak całkiem nie, bo to i tak spłynie. Już tutaj może stanąć. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dawaj do mnie jeszcze. Dobra. Wszystko wał. Kurwa, stój! Troszkę do dołu. I teraz dawaj. Dobra. Hops. No i dobra, to obcieknie.
Ale piździ. Dobra, i do tyłu. Wszystko, wszystko. O! O kurwa! O kurwa! No i dobra, i tutaj jedna łyżka, i tutaj jedna łyżka. I od razu wysłodki. Więcej, więcej. Do tyłu, do tyłu. Super. Super. Dobra, jedziemy z drugą beczką. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dobra. Ale gęsty syrop. Ach. Zapierdzielam jak zły termanda. Tam już wysłodkami usypane. I tak chyba dzisiaj nie zdążymy, może że jakby do nocy.
Ciekawe, jak to się ubiło jeszcze za tym zalaniem. Nie zeszła ostatnio cała beczka. Było za gęste. Może teraz na bieżąco jak jest, bo ja byłem przed południem zdrowo i to tak osiadło, a teraz na bieżąco może zleci lepiej. Za dużo zachodu, żeby tutaj wody lać. Nie zostało aż tak dużo. Dobra. No ale teraz prawie, że do połowy dojdziemy, to też może i się udać. Tutaj można było z 20 tysięcy wlać litrów. I nic by się nie stało złego. Znalazłem kombajn do kukurydzy, będę siekał tamto może nawet jutro. Czyli akcja za akcją.
Co ty tam gadasz? Co głupoty?
Aj. Ja myślę, że to obcieknie aż do spodu. Wilgoć zawsze idzie w dół. Z grawitacją. Ale wysłodek będzie mało. Chyba.
Rozlewamy ostatnią beczkę. Kurwa, mrozi jak w Kieleckim. A! Los Wywaros. Nie wiem, czy wy coś widzicie, ale wysłodki się prawie że skończyły. Chyba nie starczy do samego końca. Ach, slicznie, slicznie to zrobił. Dobra, to co? Trzymajcie się, niech plon będzie z nami. Ja jeszcze tutaj przykryjemy. Folią dzisiaj nie przykryjemy, ale wysłodkami. Trochę pojeździmy. Jutro już pójdzie folia. A na dzisiaj to będzie tyle. Narta! No jeszcze się na chwilę włączam, no pokazuję tylko tak końcówkę. Jutro to przykrywamy. Lepiej nie będzie. Dzisiaj już nie zdążymy, za dużo wieje, zostało nas dwóch. Ale jutro przykryję i niech się kisi.
Tam jest większa warstwa wysłodek, tutaj później zmniejszaliśmy, bo się kończyły najzwyczajniej w świecie. Tam będzie później otwierane to i szkoda, żeby się zepsuły. Teraz to już do zobaczyska.